I witam Państwa w 15 odcinku, już 15 i nie wiem, kiedy będzie koniec, bo tych odcinków może być dużo. W tym 15 odcinku dalej zajmiemy się menu i modułami, ale będziemy tworzyć troszeczkę bardziej złożone menu w oparciu o Quasara i bibliotekę Gentry. Pokażmy naszą stronę. Stworzyliśmy tu menu boczne w poprzednich odcinkach i tutaj zaczęliśmy tworzyć menu poziome. Chcemy, żeby to menu poziome nam zjeżdżało w dół. Ping, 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 prawda? Dobrze. To przejdźmy do menu tutaj. Mamy w tym menu poziomym jeden artykuł, jeden elemencik opublikowany. Musimy stworzyć kolejny. Możemy tutaj kliknąć i od razu przejdziemy do tego, jakie odnośniki są tutaj. Twórzmy sobie drugi. Proszę uważać w tej chwili. Będziemy tworzyć menu, element podrzędny do tego menu. Czyli klikamy utwórz. Wybieramy coś tam. No, ja tutaj robię bardzo szybko. To, do czego będzie miał element podrzędny, odnośnik, to jest wszystko, co mamy na tej liście. Znów sobie wezmę pojedynczy artykuł, bo tak mi jest po prostu w tej chwili łatwiej i szybciej. I zrobimy ten pierwszy artykuł. Menu PO też. Dobrze. Teraz oczywiście pokażę w menu głównym. Musimy wybrać pozycję macierzystą. Czyli co jest wyżej w stosunku do tego. Dla nas w stosunku do tego wyżej będzie art, bo chcemy, żeby nasz art o tutaj rozwijało się w dół, prawda? Jeżdżając na art, wyjeżdża nam w dół takie coś. No więc wybieramy tutaj art i klikamy sobie zapisz. I odświeżmy naszą stronę. I zobaczmy, co się stało i nic się nie pojawia. Pewnie, że się nic nie pojawi. Trzeba, jak ktoś uważnie oglądał poprzedni odcinek, to by zauważył, że powiedziałem, że wrócimy do tego. Ale zanim wrócimy, proszę zwrócić uwagę. Pozycja macierzysta, pozycja podrzędna, czyli dziecko, rodzic, tak to się czasami mówi. Tutaj przejdźmy sobie do modułów. Elementy menu i podmenu nie wyświetlają się dlatego, że trzeba w tym module zaznaczyć pewną bardzo ważną rzecz. Czyli klikamy menu poziome i tutaj wybieramy pokaż pozycję podmenu. Mamy zaznaczone na nie. To oznacza, że podmenu nie będzie pokazywane. Klikamy tak, zapisz i odświeżmy naszą stronę. Jest menu podrzędne. Proszę pamiętać, wielu nowicjuszy głowi się, dlaczego mu się nie wyświetla te menu podrzędne tutaj. Ano właśnie dlatego, że nie odznaczyło sobie być może tego elementu. Drugi powód to to, że nie stworzyło sobie menu podrzędnego w właściwym menu. Ale po zaznaczeniu tego. Teraz tak, mamy tutaj sobie te menu podrzędne, które jest gdzieś tutaj na lewej stronie, nie? Stwórzmy sobie kolejne menu główne i podmenu. Zamykamy tutaj. Przechodzimy do menu, menu poziomie, utwórz pozycję menu. Znów sobie wybierzmy coś tam byle co. Tym razem to będzie kategoria. Pierwsza kategoria i ABC to nazwę. Pozycja główna. Wybierzemy coś takiego jak zapisz i nowy. Znów klikamy wybierz. Lista artykułów. A, też niech będzie tu A, B, C, D, E, F. I wybieramy menu poziomu oczywiście, ale pozycja główna niech będzie ABC. Zapisz i zamknij. Pyk, pyk. O, art, menu podrzędne, A, B, C, D, F. Jest, jest. Ładnie nawet wyglądające. Czasami niektórzy użytkownicy mają głupi zwyczaj klikania tu, już w art albo w ABC. Możemy im to uniemożliwić. Stwórzmy sobie, wejdźmy sobie w to ABC i zmieńmy typ, czyli otwieramy to i klikamy wybierz. Tutaj wybierzmy coś takiego jak separator. Zapisz i zamknij. Odświeżmy sobie tą stronkę i proszę zobaczyć, że ABC nam niczego nie otwiera już w tej chwili. Trzeba tutaj kliknąć w ABCDF, a ABC po prostu nic nie robi. Czyli w ten sposób dezaktywujemy jakąś pozycję menu, którą nie chcemy.
No widać, nie działa. O to nam właśnie chodziło. To menu nadrzędne nie może działać. Pytanie, czy możemy stworzyć tutaj menu podrzędnego jeszcze podrzędne? Akurat w tym szablonie tak. To sobie stwórzmy, żeby nie być gołosłownym. Bierzmy sobie coś tam znów jakoś tak. Coś. Znów jakieś podrzędne drugiego rzędu i drugi rząd. Drugi rząd. Pozycja główna. Zróbmy to tutaj. I klikamy zapisz i zamknij. O, i odświeżmy tą stronę. Tyk, tyk. O, ona się tutaj nam chowa gdzieś. A w którymś odcinku przesuniemy to do lewej strony. Tink, tink, tink. Dobrze. Ale nam się to menu tutaj nie podoba. Postanowimy, że będzie gdzieś tu niżej. Więc co robimy? Przechodzimy sobie do rozszerzenia modułu. Tak jak Państwu mówiłem, przestawiamy po prostu moduł. Menu poziome. Nie chcemy już, żeby było w headerze B. Niech ono będzie w... Gdzie no to footer na stopce chyba nie. Showcase nie, top. Top A. Dobrze. I klikamy zapisz i zamknij. Odświeżmy sobie to. O, proszę zwrócić uwagę, co się stało. Moduł top A nie umie wyświetlać menu. Dobrze, już mi się troszeczkę nudzi opowiadać o tym menu Państwu. Pokażę Państwu ostatnią rzecz. Przejdźmy do tego menu poziomego. I mamy coś takiego tutaj jak przetwarzanie wsadowe. Menu też możemy kopiować. Możemy sobie skopiować to menu. To bardzo ciekawe, co zrobimy, proszę Państwa. Możemy przekopiować to menu, przenieść do jakiegoś innego menu. My sobie zrobimy tutaj do n-tego rzędu. No i zobaczmy, co się stanie po tej operacji. Proszę zwrócić uwagę, to menu podrzędne do tego ABC jest dalej podrzędne do ABC, ale że ABC zrobiliśmy podrzędne do drugiego rzędu, więc mamy teraz taką hierarchię podrzędności. Zobaczmy, jak to na naszej stronie wygląda. Pokaż witrynę. O, niestety nam to ucieka, ale to nie jest temat na to, żeby pokazywać teraz to, co tutaj chcemy. Dobrze.
To również możemy skopiować do pozostałych innych elementów. Spróbujmy zrobić taki eksperyment. Menu poziome. Przenieśmy do main menu. Zapisz i zamknij. Co się stało? Jak widać, menu poziome, ten element poszedł, a ten się stał elementem głównym. Pokażmy witrynę. Widzimy? Także w tym wypadku, przenosząc menu, jeden element menu do innego menu, nie przenosimy podrzędnych elementów. I chwilowo na temat menu to by było wszystko.